Cześć! Dzisiaj w Szkole Podstawowej im. Jana Pawła II w Bielicach będziemy pytać uczniów oraz nauczycieli, czym jest patriotyzm. Zapraszam! Co to jest patriotyzm?
Patriotyzm to jest poświęcenie dla swojego kraju i dawanie przykład dla innych ludzi.
Co to jest patriotyzm?
Patriotyzm to pragnienie zrobić swój kraj lepszym.
Patriotyzm to chodzenie na wybory.
Patriotyzm to jak śpiewasz hymn na meczach Polski.
Patriotyzm jest to miłość ojczyzny, kiedy patrzę na nią nie tylko jak na jakiś teren, na ludzi, którzy tam mieszkają, tylko na przestrzeń, gdzie ja mogę się rozwijać, więc ona wymaga ode mnie miłości.
To jest człowiek, który daje ludziom dobry przykład.
Szacunek do ojczyzny.
To jest umiłowanie dla ojczyzny, poszanowanie. To jest miłość do ojczyzny. Czasami ludzie oddają za nie zdrowie, a czasami życie.
Patriotyzm to kiedy jedziesz na mecz i kibicujesz Polakom.
Patriotyzm to kupowanie polskich produktów.
Wierność swemu kraju.
Patriotyzm to mówienie po swoim języku i dbanie o ziemię.
Patriotyzm to dla mnie budowanie wspólnej historii, tradycji, poprawnego języka, ale przede wszystkim to miłość do drugiego człowieka. To szacunek do wszystkich ludzi, którzy chcą wspólnie, bez żadnych podziałów, budować miejsce, w którym czujemy się dobrze.
Patriotyzm to ogólnie jest chęć do obrony ojczyzny, chęć do poświęcenia za nią, miłość do niej.
Co wspólnego ma patriotyzm ze sportem?
Współczesny patriotyzm ma wiele twarzy. Jedną z nich jest uprawianie sportu. Wydarzenia sportowe i sukcesy polskich sportowców zachęcają nas do budowania tożsamości narodowej oraz postaw patriotycznych.
A jak teraz nie ma wojny i nie możesz się poświęcić, to co możesz robić dla tego swojego kraju?
Na przykład nie wyzywać nikogo, nie bić.
Co Kościół może mieć wspólnego z patriotyzmem?
Kościół bazuje w swoim nauczaniu na Ewangelii, a w niej widzimy, że Jezus bardzo szanował swój naród, miejsce, z którego się wywodził i wiele jego nauczania opierało się właśnie o klimat tego miejsca. Dlatego rozumiemy, że ojczyzna nie jest tylko miejscem rozwoju osobowościowego czy zyskiwania jakichś materialnych rzeczy, ale jest również przestrzenią wzrostu wiary, bo to, że jestem Polakiem, zmienia również sposób, w jaki wierzę.
A dzieci tutaj w nauczaniu wczesnoszkolnym mogą nauczyć się miłości do ojczyzny?
Oczywiście podczas zajęć, podczas różnego rodzaju prelekcji, filmów, wierszy i podczas lekcji historii przekazywanej w domu oraz w szkole.
Jak widzicie, z poczuciem patriotyzmu w naszej szkole wcale nie jest aż tak źle. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie.
A według ciebie, na czym polega patriotyzm?
Według mnie patriotyzm to jest budowanie własnego kraju i dbanie o niego.